Cześć! Witam Was dzisiaj w odcinku jubileuszowym, ponieważ już mam 3000 subów i w związku z tym nagram dla Was coś niesamowitego, pysznego, wspaniałego. Każdemu się spodoba, ponieważ jest i fit, i pyszne, i no w ogóle super hiper. Dobra, zobaczcie składniczki tutaj, co mam. Mam serki przygotowane. To jest porcja, myślę, że tak na 4 łapczywe do 6 normalnych osób. Jeżeli będziecie chcieli zrobić na jedną osobę, to sobie po prostu podzielicie. To będą pankejki. To jest dość takie fitowe, ponieważ właśnie jest bardzo dużo białka. Jest też mąka. Można oczywiście zamiast cukru, ja tu mam nadszykowany cukier, ale zamiast cukru słodzik dać. A więc w ogóle mega super danie. Każdemu się spodoba. I teraz tak, serki 200 gramowe, 6 sztuk. Proszek do pieczenia, no szczyptę się tego daje, żeby trochę tylko podrosły. Cukier waniliowy, na tyle to będzie 30 gram cukru, po 5 gram na jeden serek. 70 gram mąki na jeden serek, więc to jest 420 gram. Cukier pół łyżki na serek, więc 3 łyżki cukru. Cukier waniliowy już mówiłem. No i w zasadzie to wszystko. Do tego potem na koniec będzie potrzebny syrop klonowy, żeby to wszystko polać. Powiem Wam, z różnych syropów ten jest naprawdę pyszny. Polecam Wam ten syrop. Nie dlatego, że mi płacą za to, bo <laughs> nie mam z nimi żadnych umów, ale to jest Kaufland Bio. Bardzo pyszny, taki naturalny faktycznie smak tego właśnie, wiecie, nie? Dobra. Tego syropu klonowego. I teraz co? To wszystko dajemy do blendera. Po kolei wszystkie serki. Potem damy cukry i mąkę. No to zaczynamy od serków. Dobra, słuchajcie, serki dałem 3 na razie. I tak widzę, że dość dużo tego blendera jest zajęte. Nie chcę, żeby to wszystko mi się tam zakleszczyło. Dlatego na razie 3 serki. Z trzech połowę porcji zrobimy, a później zobaczymy. Dobrze, no to dajemy proszek do pieczenia. No ja myślę, że tak... No nie wiem ile tego proszku, no tyle odam. Naprawdę to nie musi być dużo. Cukier waniliowy, tu mamy opakowanie 43 gramy. Tak więc 30 gram. No teraz daję 15 w takim razie. No to myślę, że to będzie o tyle gdzieś.
Tyle na łyżce, to gdzieś z 15 gram będzie. Wiadomo, to nie apteka będzie. Teraz tak, półtorej łyżki w takim razie. O, takie o, tyle dam cukru. Czyli robimy połowę porcji, tak? No i teraz mąka. Tu mam 420 gram, więc połowa z tego. Oczywiście, czy się uda połowę dać mąki, to się okaże. No ale to też wiadomo. Jedne będą widocznie trochę bardziej sztywne, inne trochę mniej sztywne najwyżej. Ale mąki, na razie damy tyle mąki. Chodzi o to, żeby to miało szansę się wymieszać, bo to strasznie gęste się ogólnie robi podczas mieszania. Tak więc odpalamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tu dwie istotne rzeczy. Nie odpaliłem na maksa teraz, tylko tak na czwórkę z 6. Bo to dość gęste może być, ale coś widzę, słabo się miesza. A druga rzecz to, że serki całe dajemy razem z tym płynem, żeby tam była ta wilgoć jak największa. Dobra, słuchajcie, jak zwykle to wyszło bardzo gęste. Troszkę wody postaram się dolać tutaj. To zawsze wychodziło takie gęste i to w sumie powinno być takie gęste, tylko ten blender nie ma szans, żeby to wziął, ruszył, więc zobaczcie, to wychodzi taka niezła breja z tego. Ten blender nie daje rady z tym, tak więc myślę, że tutaj warto by było pół szklanki wody dolać i tak zrobimy. Dobra, takie mniejsze, 1/3 powiedzmy. Lejemy tej wody i zobaczymy, co teraz wyjdzie z tego. O, już od razu lepiej, to jest płynniejsze. Tak więc teraz spróbujemy to zblendować wszystko. Rączki myłem oczywiście. Nie ma co tamto, zresztą to się wysmaży wszystko. <laughs> Więc nie martwcie się, że to palcami, bo pierogi też się wygniata palcami, a wszyscy chętnie jedzą. No, dobra, to blendujemy. Dobra, i teraz to zaczęło działać. Widać, że pracuje, zasysa do środka. Więc jest dobrze, ta 1/3 szklanka wody tutaj zrobiła robotę. Dobra, słuchajcie, no to chwilkę w ten, to pół minuty dosłownie blendowałem. Jest o taka struktura. To jest trochę rzadkie, ale przynajmniej nie spalę maszynki. No i teraz tu się przenosimy do studia patelnia. O, dobra, mamy patelnię. Palnik jest nagrzany na piątce, czyli średnia Średnia temperatura. Gęstość jest taka, powinno to być gęściejsze, ale ze względu na to, żeby jednak nie spalić, to robimy takie o placuszki. Widzicie, jakby było gęściejsze, to by się tak nie rozlewało. Myślę, że na taką patelnię 28 to 4 placuszki, jak wejdą, to będzie w sam raz. Na patelnię dałem troszeczkę oleju, jak widzicie bardzo mało, rozsmarowałem go tym pędzelkiem. Takie o dwie łyżki na pancake'a. Rozsmarowałem go pędzelkiem, żeby rozprowadzić równo. No i co? No i teraz trzeba będzie czekać, aż to się usmaży. Struktura jest taka ciekawa dość. No jakbyśmy chcieli takie faktycznie amerykańskie grube pankejki, no to musi to jeszcze gęściejsze być, no ale blender sobie z tym nie poradzi, to wtedy trzeba by było trochę inną metodą rozmieszać, bo jednak to jest dość gęste i wtedy nie ten, wtedy będzie źle. I tak jak mówię, gaz średni, żeby to sobie powolutku dochodziło, ponieważ dopiero jak się zrobi lekko brązowawe, a tutaj ta wierzchnia warstwa się zrobi sztywnawa, to wtedy można to obracać sobie te pankejki. No, widać, że te pankejki rosną jeszcze, że faktycznie fajnie to ciasto puchnie, ten proszek do pieczenia zrobił robotę i teraz faktycznie robią się takie fajne, grubsze, puszyste. Jeszcze chwilę poczekamy przed obróceniem. Minęło już ze 2 minuty powiedzmy. Ok, kolejna minuta minęła. Myślę, że są już na tyle sztywne. Można delikatnie sprawdzić. Jest taka skórka zrobiona, żeby je próbować odwracać. Wypróbujemy, czy się da. O, jest elegancko. Jest hop, jeden, drugi, trzeci. Się tu nie zrosły. A, się podwinął mi. Dobra, i czwarty. O. Tym obracaniem trzeba poćwiczyć sobie oczywiście. Ale dobrze jest. Są ładnie rumiane, leciutko. Z jednej strony i tak samo ma być z drugiej. Więc ten czas w sam raz, czyli wyszło gdzieś 3 minuty na tamtą stronę. Podejrzewam, że 2-3 minuty z tej strony się posmażą. Będą dobre. Widać, że już fajnie są takie grubiutkie, więc z tą gęstością nie było tak źle, że jednak ta woda tutaj nie przeszkadza i I się robią takie grube właśnie, dzięki temu proszkowi do pieczenia. Więc będą takie jak te amerykańskie. No i tak patrząc, ile nam teraz zeszło na to, to tak myślę, że z tych trzech serków to 12 pancake'ów będzie. No to już można się najeść porządnie w kilka osób. No i można tak naprawdę już powoli będzie ściągać. Może od tego zaczniemy, bo pierwszy był obracany. I zobaczcie, hop, ładny, rumianiutki. Następny puszczaj. Hop, tak samo. Chyba wydaje mi się, że w środku muszą się jeszcze dosmażyć trochę. To jednak wracają z powrotem. Bo czuję, jak one są mięciutkie w środku. Za mięciutkie, tego jeszcze też obrócę z tej strony. Niech się jeszcze dosmażą. Ale tak, aha, czyli z tych porcji to tak 12, 14 takich pancake'ów wyjdzie. No nawet czteroosobowa rodzinka też może się tym najeść. Zależy, czy to ma być obiad, kolacja, jak tam uważacie, czy ma być więcej, czy mniej. Więc można liczyć nawet po jednym serku na głowę, żeby było, albo tam właśnie na 3, na 4 osoby i wtedy porcje ten, czyli powtarzam, jeden serek, 70 gram mąki, 5 gram cukru waniliowego, szczypta proszku do pieczenia i pół łyżki cukru. To jest porcja taka na jedną osobę. Dobra, już wyraźnie pachną nawet, więc ściągamy je. One są w ogóle, teraz jak one rosną, to one są mocno napuszone. Jak je przekładam na talerz, to one opadają trochę. Ale widać, że no fajne są, fajne takie grubiutkie wyszły. Więc myślę, że jest ok. Za chwilę będę smażył kolejne. Tylko wam jeszcze tutaj doprawię te, co są. Tak więc o, zrobimy tak. Teraz tutaj podlewamy sobie tym syropem klonowym. No i można podawać do stołu. Bon appetit. Smacznego. Subskrybujcie, lajkujcie, pokażcie innym, spróbujcie sami. Skomentujcie, jak wam wyszło.